Serdecznie witam Państwa w imieniu swoim oraz dyrektora Centrum Spotkań Europejskich Światowid pana Antoniego Czyżyka na dzisiejszym wernisażu trzech niezwykle różnorodnych i inspirujących wystaw. Dzisiejszy wieczór to spotkanie z artystami i ich światem, pełnym emocji, obrazów i refleksji. Zobaczymy subtelność i siłę akwareli w pracach niezwykłych artystek ze Szwecji: Frida Loren, Indira Huma, Christine Jonsson-Brick i Karin Johansson. Będziemy mieli okazję zanurzyć się w osobistej, pełnej autentyzmu i odwagi wystawie Krzysztofa Cywińskiego pod tytułem Proces, a także poczuć świat oczami Agnieszki Kołodziejskiej, fotografki, która z pasji i wrażliwości stworzyła własną, wyjątkową drogę artystyczną.
Co chciałaby Pani, aby zostało w głowach, w sercach odbiorców, którzy zobaczą dzisiaj tę wystawę?
Chyba te emocje patrzenia na obraz i myślenia, na fotografię i myślenia sobie, co autor miał na myśli, co chciał przekazać. Taka chyba cisza i takie zastanowienie się nad tym, że ten świat jest taki piękny i ten duży, i ten z daleka, z drona, i ten z bliska, czyli takie bardziej makro, robaczki, kwiatki. Te piękno natury w tym przypadku.
Mam nadzieję, że się spodobają. Mam nadzieję, że będą pytania i interesujące rozmowy. Tego się spodziewam.
Okay, Please tell me what we can see on this exhibition.
Opowiedz nam proszę o swojej wystawie, o swojej sztuce.
Tell me about your art.
My art is about my life, I can say, about my childhood by the sea and my dance.
Moja sztuka opowiada o moim życiu, o beztroskich latach dzieciństwa nad morzem i o pasji do tańca.
It's not so much dance in these pictures, but I often have I am dancing flamenco, and I often mix these two in my pictures.
Choć na obrazach trudno dostrzec tradycyjny taniec, często tańczę flamenco i przenikam elementy tego tańca do swoich dzieł. Maluję mój wymyślony, wielobarwny świat marzeń, w którym łączę wszystko, co kocham, wspomnienia, ruch i wyobraźnię.
And it's about, I have a big, what do you say, dream world, and I mix everything together, and I like to live in that kind of mixed world, and I have that in my paintings.
Lubię żyć w tej wymieszanej rzeczywistości i właśnie takie połączenia można odnaleźć w moich obrazach.
Jak narodziła się myśl, aby właśnie pokazywać nam, odbiorcom, tego typu piękno?
Tak naprawdę poprzez zachód słońca, taki po prostu zwykły nad Jeziorem Drwęckim w Ostródzie, gdzie mieszkam, po prostu przechodząc przez bulwar, no widzę sobie piękny zachód słońca i najczęściej jest tak, że no jest zachód słońca, ale on jest piękny i ten moment nigdy nie wróci. On jest jedyny.
Ja maluję akwarelami, to jest technika, która mi bardzo odpowiada. Maluję już faktycznie od prawie 20 lat. Martwa natura, którą malowałam częściowo w Andaluzji, ponieważ jeżdżę tam często raz na rok. To miejsce mi bardzo odpowiada, klimat mi odpowiada, atmosfera w Andaluzji. No i tam właśnie namalowałam większość z tych obrazów, ale nie wszystkie. Niektóre malowałam też w Szwecji.